Witajcie w NaciaXgaming, hej! Wirtualny świat naszych gier i marzeń. Roblox wciąga nas w fantazji wir. NaciaXgaming, razem przetańczmy.
Już jutro Wigilia i prezenty, nie mogę się doczekać, mamo.
No wiem, córeczko, teraz idź spać, żebyś jutro była wypoczęta.
Dobrze, mamo. Jeden tydzień temu. Dzień dobry, proszę pani. Czy mogłaby pani przekazać list świętemu Mikołajowi?
Dobrze, przekażę list świętemu Mikołajowi.
Dobrze, dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia.
Dwudziestego trzeciego grudnia po południu.
Sprawdzę jeszcze, czy nie ma jakiegoś listu. Elfie, znalazłem jeszcze jeden list.
Zostało mi jeszcze sto prezentów, święty Mikołaju.
Za godzinę zaczynamy rozwozić prezenty.
Dobrze, wyrobię się w godzinę.
Dwudziestego trzeciego grudnia w nocy.
Ho, ho, ho.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. The bells on bobtail ring, they make our spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to
Wstawaj, córeczko, jest dwudziestego czwartego grudnia, czyli Wigilia.
Jej, Wigilia! Jej, prezenty!
Najpierw jemy potrawy, a potem otwieramy prezenty.
Jej, prezenty!
To, co dostałaś pod choinkę.
Dostałam lornetkę!
Dostałam parasol. Życzymy wam wesołych świąt.
Wszystkiego co najlepsze, dużo zdrowia, dużo szczęścia, dobrych ocen i wszystkiego co najlepsze, żebyście mieli dobre zdrowie i też życzymy dla was, swych bliskich, czyli rodzinie, przyjaciołom. No to pa!
Pa. Poprowadzę twoje sanie. Zmiana, teraz ja poprowadzę twoje sanie. Rozbijmy się. Nara.